Siemanko, z tej strony Czoklet, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i witam was razem z Genali!
Dzień dobry.
Słuchajcie, dzisiaj nadszedł ten moment, jest ta chwila, abyście zostawili łapkę w górę, ale o, tak, właśnie będziemy też się bić, słuchajcie, oczywiście nie będziemy się bić pięściami tutaj na żywo, tylko będziemy się bić naszymi postaciami LEGO w grze LEGO Brawls, zaraz wam wszystko pokażę, ale najpierw, słuchajcie, musimy sobie zrobić nasze postacie, ponieważ mamy tutaj takie dwie podstawowe postacie i no w sumie jest chłopak i dziewczyna, ale myślę, że możemy sobie jakoś lepsze tutaj zrobić, co?
Że będziemy się z tobą bić? A.
W takim razie, uwaga, uwaga, plusik, możemy sobie zrobić
<gasps> Ja chcę być syreną, ja chcę być syreną. O tą, tak, tak, absolutnie.
syreną, ale coś sobie zmieniasz w tej syrenie? Kapelusik może być <laughs> syrena.
A to jest bardzo...
Włosy twoje tylko krótkie, więc chyba nie pasują, co?
No nie do końca.
No to co? Czyli syrena po prostu.
Tak, zwykła syrena, poczekaj, ale można mieć różnie twarz.
Twarz możesz mieć...
Czy mogę być syreną z tym, z wąsem, z brodą, przepraszam.
<laughs> No może nie.
No czemu nie?
Czekaj. Jeśli chodzi o pelerynki, ciała, wszystko jest takie syrenie, więc chyba tego...
Nie.
Czyli po prostu jesteś syreną, tak?
Tak, ale im będziemy więcej grać, tym więcej rzeczy będziemy odblokowywać, więc może znajdę sobie coś fajniejszego niż ta syrena.
Ale możemy bronie odblokować inne. Jak ty w ogóle planujesz chodzić z ogonem zamiast z nogami?
Będę tak się toczyć, tak? Albo jak tak, jak pingwiny tak chodzą, o tak o. No.
Okej, w takim razie zapisuję ciebie i dodaję sobie swoją postać.
Uuu, ładna.
Ja nie wiem, kim ja... Czy ja będę królikiem?
Tak, zrób się królik.
Czy ja będę gamerem, czy będę królikiem?
A bardziej do ciebie gamer pasuje, ale szczerze mówiąc ja w serduszku chciałabym, żebyś był króliczkiem, także...
Okej, to będę króliczkiem, mogę być króliczkiem z peleryną, zobacz.
O. Zrób się ten króliczek z brodą.
Super królik.
Weź się, weź się, weź się.
O właśnie, a ja nie mam mojej brody.
Tak, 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 zróbmy tak.
Co to jest?
Ale spódniczka. O, tak, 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 zostaw tak, tak jest super, tak jest super. Króliczek z brodą, z spódnicą, dokładnie.
Okej. Też mogę być, patrz, mogę być króliko tym, ale nie, dobra, królik niech będzie, chyba że zrobię jakieś...
Nie, to wygląda, jakbyś miał rajstopy.
Dobra, królicze, nogi, znaczy no to są po prostu białe nogi. A jeśli chodzi o bronię, to...
Uuu, możesz mieć...
Aha, to są emotki i to są dodatkowe jakieś umiejętności, tylko ja w sumie niezbyt wiem, o co z nimi chodzi, więc...
Tak, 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 okej. Nie, ja chcę odblokować kolejną rzecz, także...
Okej, dobra. Okej, moi drodzy, w takim razie czas na wielki pojedynek mistrzów Królik kontra Syrena. Proszę bardzo, zatwierdzone, zatwierdzone. Gotowi? Gotowi.
Patrz, jak się rozciąga, patrz, jak się rozciąga, ale się będziemy bić.
Czyli możemy grać albo z przeciwnikami ze sztuczną inteligencją, albo bez.
Nie, będziemy się grać 1 na 1, mordo.
To na razie 1 na 1, a potem zagramy z przeciwnikami.
Tak. Tak.
Mamy 5 żyć. I mapka na razie niech będzie ta podstawowa.
Dobra.
Uwaga, uwaga. Proszę bardzo, ty jesteś na górze, ja jestem na dole.
Ale przepraszam bardzo, jest jedna kwestia, ponieważ ty bardziej znasz jakby, wiesz...
Ale to jest jeden guzik. Góra, dół, lewo, prawo i guzik. I...
A którym się bije?
Nie wiem.
O, dobra, chyba już wiem.
Prawdopodobnie A albo czymś.
O!
Wow, patataj, patataj.
Co?
Ale cię patatajuje.
Co? Ja też mam patataja.
O, dobra, nie patatuj mnie. O, biorę sobie. Też patatuję.
Ale...
Przepraszam bardzo!
Lawa, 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 dobra, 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 dobra.
To jest lawa!
To nie ty, to ja sam skoczyłem.
Ja wiem, ja wiem!
Ja sam skoczyłem.
Aha! Czekaj!
No nie, patataj, patataj, dobra, aktywuję.
Nie ma! Nie ma! O!
Patatojowanie. Ej, czemu ty jesteś lepsza ode mnie?
Ja nie wiem, naprawdę, ja nie wiem, po prostu to jest, wiesz, mój wrodzony instynkt bicia jakichś podejrzanych królików.
Ej, serio, ty jesteś lepsza ode mnie, czemu? Ja nie pozwalam na takie traktowanie. Nie pozwalam na takie traktowanie.
No weź!
Nie pozwalam.
No weź!
Nie pozwalam.
No weź!
Nie pozwalam. <laughs>
No, nie, jak ja mam z tobą walczyć, jak ty nawet nie pozwolisz mi podać?
O, nie, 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 nie. O, ho, ho, ho. W końcu. 1 na 1.
To było całkowicie nie fair. Jak to 1 na 1?
1 na 1.
Jak to 1 na 1, jak masz tak potężny oddech, że mnie tak... O, dobra, dobra, dobra.
Dobra, tyłek nam się pali.
Nic się nie pali. Przepraszam bardzo, mi się jak już to nie pali tyłek, tylko mój ogon i prawdopodobnie dobrze smakuje.
Będziesz miała smażonego, o, ale bym taką smażoną, takiego karpika smażonego zjadł. O, możesz być moim karpikiem smażonym, mogę cię usmażyć?
Nie! No weź no.
A, dobra, dobra, czekaj, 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 ja sobie pójdę na górę, pokuszę. Proszę bardzo, chodź, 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 chodź. Chodź, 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 o!
Nie ma! O! Mój ogon! Nie, dobra, dobra, nie, nie!
Jak ty mnie zrzuciłaś?
Nie! Już myślałam, że ten koń potrafi bardziej ogarniać życie, a nie po prostu mieć wywalone.
Ej, ale ten koń sam jedzie, zobacz, ja nie muszę nic z nim robić.
Ten koń jest beznadziejny, okej?
Ale kusza jest fajna.
No chodź, no. O, dobra, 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 wygrałam.
Ja tak mało życia miałem? Co to jest o to, co tu masz?
Tak, miałeś tak mało życia. A co? Nie mam nic na razie w ogóle.
No to obok ciebie co jest?
O, o. <laughs>
Proszę ode mnie odejść. Proszę ode mnie odejść.
A! Ale wiesz co, to chyba nie potrafi w ogóle uderzać, zobacz.
Wiesz co, ja nie wiem, o co chodzi z tymi konikami. Te koniki tak średnio, czy...
Wiesz co, wydaje mi się, że te koniki to jest po prostu takie granie trochę na czas. Nie wiem, czy wiesz, o co mi chodzi.
Mi się wydaje, że my to koniki możemy chyba sobie... Możemy sobie ustawiać, która z naszych postaci ma jakie te właśnie... Jakie rzeczy dla niej spadają.
Okej, dobra, dobra, dobra.
Okej.
Lepiej poczekaj.
Okej.
O, nie, nie, gaenali, proszę cię, nic nie rób. Gaenali, nic nie rób! Gaenali, nic nie rób.
Jak króliki robią?
One tuptają. One jak się wkurzają.
Aha.
Nie, jak one się wkurzają, to tak tup... Dobra, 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 dobra.
Nie.
Ile, poczekaj, ile ja mam jeszcze żyć? Mam 3 jeszcze.
3, a ja mam 2.
2. Nie! No czoklet!
A, dobra.
Dobra, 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 dobra. One tuptają, tak.
Dobra, no chodź, chodź, proszę bardzo, mamy po 2.
Jak się wkurzą króliki, to robią takie nogami, naprawdę, jak dzieci. O, dobra, dobra, dobra.
Ojej, o, dobra.
Nie ma, to moja.
Nie.
This is my high ground. <laughs>
No weź, no, zobacz, co zrobiłeś.
Śmieję się z mojego własnego żartu dotyczącego Gwiezdnych Wojen. Nieważne, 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 nieważne.
Nieśmieszne. Ja mam jedno życie.
W Gwiezdnych Wojnach nie było tych, nie było syrenek.
A, poczekaj. Poczekaj, wiesz, że jak ja naciskam jeden przycisk, to i tak muszę... O!
O, dobra, dobra, dobra.
O, nie! Co to było? O, nie!
O, dobra, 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 dobra. O, nie!
Dobra, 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 dobra.
O, mamy po jedno życie.
O, nie, nie, nie. Nie, nie, nic nie rób, nic nie rób. Ja też mam tylko jedno życie, ale ty masz więcej życia niż ja!
Dobra, dobra, trzeba cię skończyć, trzeba cię skończyć, trzeba cię skończyć. Trzeba cię,
Nie no, naprawdę, okropny, wielkanocny króliczek, który nawet jajek nie lubi, musiał pokonać syrenę. To jest absolutnie... Dlaczego się cieszysz? Dlaczego mój awatar jest taki podekscytowany z twojej wygranej? Naprawdę.
Może... Czy twoja postać, patrz, ona wygląda, jakby ona mówiła.
Co?
Przed chwilą.
Nie.
Się rusza...
Nie, tylko twój tak się... Jejku. Agresywny jesteś.
Uuu, zobacz, tu jest tych mapek więcej.
Widzę właśnie.
I co, bierzemy teraz graczy?
Tak, muszę komuś skopać tyłek, wiesz, innemu.
Nie tylko mi. Patrz, mam misia po swojej stronie.
A ja mam co?
Chociaż nie, bo to jest każdy przeciwko każdemu, więc...
Okej, dobra, dobra, to w takim razie będziesz mógł pobić misia po prostu.
Tylko teraz, moi drodzy, musicie bardzo dobrze uważać, kto jest gdzie na ekranie.
Ja jestem
Przypatrzcie się, bo będzie trudno z nadążaniem.
player drugi, więc ja muszę w ogóle coś zobaczyć.
Ja jestem player pierwszy.
Zobacz, ja skopię tyłek tej kukurydzy. Co ona myśli w ogóle, żeby istnieć?
Dobra, jeden leży. Proszę bardzo.
Dobra, zabiłam kogoś, wiesz? Chyba.
Czemu? Co ty zrobił? To ty?
Nie wiem, chyba tak.
A, zostaw mnie.
Oj, co? No gdzie?
Gdzie ja jestem?
Hej, ja po prostu nie wierzę.
Ty mnie normalnie pokonałaś. Tym lodem. Nie wiem, jak to się stało.
Wiesz co?
O.
Powiem tak,
Dobra, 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 dobra.
Gdzie ja jestem?
Cokolwiek. Mam jakieś autko dziwne, które... O.
Te autka są beznadziejne, będę szczera.
Dobra. Dwóch rozwalonych.
No chodź, no. Oho.
Co to ma być?
Oho.
Co to ma... Come on!
To nie ja jestem, jakby coś. Ja jestem tutaj na dole i właśnie zostałam zabita.
To bycie zlodowaconym jest zbyt dobre.
Ja zostałam zabita.
O, ja też, ale mam jeszcze 3 serduszka. Dobra, dobra, no chodź, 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 ja tu was stoję normalnie po... Ja was tu... No, o, dobra.
Dobra. Dobra, nie jest tak źle. Nie! Genali! Genali, jesteś ognistym huraganem, to tak nie miało wyglądać.
Dobra, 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 wszystkich zrzucamy, zrzucamy wszystkich.
<gasps> Nie!
Czy ja ciebie zrzuciłem?
Ktoś mi daje jakieś autka, których się nie da kierować. To jest dramat.
Ja nie wiem, co się dzieje, ja teraz nawalam w klawisze, bo straciłem znaczy moją postać. O, już nie straciłem, dobra.
No kurde, no. Czekaj, ale to jest dobre. Ej, ten piekielny huragan jest w porządku.
Mam dwa życia. Czy ja przegram przeciwko... Czy ja przegram przeciwko botom?
Kurde no!
Nie!
Kurde no!
Hej, ja przegram przeciwko botom.
Mi się wydaje, że ja nie jestem aż taka tragiczna, naprawdę. Tak, o, chodź, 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 chodź.
Nie, nie walczmy, czekaj, czekaj, tego żółtego najpierw trzeba.
Co? Chciałbyś od razu już teamować się?
Dobra, i teraz możemy walczyć. O nie!
I teraz rzeczywiście możemy walczyć.
Moja postać stwierdziła, że się podda i wyskoczy z mapy.
Gratulacje, gaenali. Tak, twoja postać. Twoja postać się... Nie, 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 mój drogi. Zrobiłeś to sam i w takim razie ja jestem tutaj wygranym.
No dobra, moi drodzy, zagraliśmy sobie w ten taki podstawowy tryb, czyli po prostu walkę każdy na każdy, ale tutaj jest jeszcze dużo innych trybów, które nawet nie grałem, więc możemy sobie jeden z tych trybów przetestować, zobaczyć, o co w tym chodzi, tylko że no wtedy już trzeba grać samemu, bo tu są jakby punkty rankingowe, gra się online, więc co to są za tryby?
Ale będę ci cheerleaderować. Będę cię wspierać. A video, weź video.
Wiesz co, losowy niech będzie.
Tak? Nie, ja chcę ten video.
Video, myślisz, że uda nam się?
Video. Nie wiem, ponieważ to jest głosowanie i każdy sobie może wybierać.
Aha, wszyscy na losowy głosują i trzy osoby głosują na video. O, czyli nam się powinno udać.
Więc prawdopodobnie będzie video.
Okej, Park Jurajski, tego jeszcze nie grałem, więc chętnie zobaczymy. Okej, co my tu mamy zrobić?
Przypuszczam, że musisz bronić swojego terenu. Więc spróbuj może przejść...
Okej, poczekaj, to może zobaczmy, co tam się dalej... Ło, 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 już mnie ktoś atakuje.
Patrz, widzisz od razu! Musisz bronić swojego terenu!
Kto mnie tu? Co mnie tu bije?
Tak!
Przestań mnie bić! O, dobra, pokonany.
Okej, dobra, tylko masz bardzo mało życia, także...
Ojoj, ojoj, bo tu są jakieś jeszcze tyranozaury. Chwila, czy my je mamy bić?
Nie, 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 to jest twój chyba tyranozaur, wiesz?
Aha, on tu ma być i mamy go chronić.
Tak. I ty zostałeś wyeliminowany, skarbie.
Aha, o, dobra.
No niestety, nie udało się.
Dobra, musimy walczyć, musimy walczyć, musimy walczyć. Proszę bardzo.
Patrz, tu w ogóle ktoś był pod tym? Jaki...
Oni w ogóle na pterodaktylach latają, co to ma być?
Tak, to jest jakiś cheating, autentycznie.
<laughs> Dobra, a bo to jest, zobacz, to jest złych tyranozaurów.
Tak, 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 musisz go wyeliminować, bo on ci rozwali swoją...
I trzeba go pokonać.
Zobacz, on ci rozwala twoje ten.
Mam mało żyćka, mam mało żyćka, mam mało żyćka.
No to weź sobie ten. Weź sobie, to jest twój, nie bij się z nim, niebiescy są twoi, ale gdzie ten tyranozaur się po...
Dobra.
A, on już się znudził.
A, i sobie poszedł już.
On już nie jest taki zainteresowany tym wszystkim. W ogóle zobacz, kiedy twoi tutaj znajomi próbują się bić z fioletowymi, to ja proponuję, żeby bardziej, wiesz, fioletowych ciachnąć, nie?
Jestem w bańce i...
Tak, ponieważ chyba ta przeciwna drużyna...
Dobra, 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 dobra.
Nie, wydaje mi się, że twoja drużyna dała ci bańkę jako taką
O.
obronę.
To nie jest takie proste jak gra z botami.
Ajajaj, ajajaj. No oczywiście, że nie!
Tyle powiem. To nie jest takie proste jak gra z botami.
Ale zobacz, wy chyba musicie przejmować ten teren na środku, ponieważ on jest teraz na niebiesko, więc dinozaur, który się pojawi, zabije tamtych.
Aha. I się teraz A, czyli tak jak przejmowanie flagi po prostu.
Tak, coś takiego. I zobacz, tutaj jest o, tego, tego, tego.
Dobra. Czy to jest faraon? Czy on się tu...
Co to są za... Czemu mamy takie postacie fajne? Dobra, ogólnie słuchajcie, te postacie tutaj odblokowywuję razem z graniem. Po prostu gramy, zdobywamy punkty, za te punkty możemy nowe postacie odblokować, więc po prostu ktoś tutaj
Naprawdę sobie...
sporo grał już.
Tak, dokładnie. O, czekaj, a przepraszam bardzo, może w takim razie twój króliczek ma specjalną umiejętność skakania wysoko.
Chyba nie wiem, czy tu są jakieś umiejętności, tylko ja niezbyt wiem, jakie to są umiejętności. Czy ja mogę na przykład... O! Mam jetpacka! Ło!
Czekaj, bo tutaj jest ten! Musisz pokonać teraz tego dinozaura, który idzie na wasz teren.
Dobra, wyrzucam ich z mojego terenu, proszę.
O.
Nie jestem zbyt dobry.
I zostałeś wyeliminowany przez Mami Queen.
Mami Queen mnie wyeliminowała.
No.
Tak, o, co to jest?
A to jest taki bonus, albo prawdopodobnie może jakieś życie? Ło, co oni mają? Kocie, oni mają czołg.
A... Nawalałem przypadkowo w klawisze i to nie był dobry pomysł na próbę. Ale tak wygrywamy, zobacz.
O, no to super.
Wygramy?
Ale ledwo, ledwo wygrywacie. Zobacz, i teraz ten dinozaur idzie na ich teren, czyli jest po waszej stronie, z tego co widzę.
O, on wygląda bardzo dziwnie się rusza, jakby.
Nie wiecie, co się dzieje, ale może dlatego, że to był koniec.
Ale wygraliśmy?
Ła!
Wygraliśmy.
Zobaczmy na twoje wyniki.
Wygraliśmy, bardzo dobrze.
Zobaczmy na twoje wyniki. Jak ci poszło, mój drogi. O, to powie... O, nie jesteś topowym brawlerem. O, niestety, ale jest czwarty!
Byłem czwarty. Czwarty, czwarte to jest porządne miejsce.
Hej, czwarty jesteś! Gratulacje, ja się bardzo cieszę.
Czwarte to jest dobre miejsce, tak, tak, czwarty, czwarty najlepszy.
Super. To jest dobre miejsce. Nie. To jest dobre, nie.
No dobra, moi drodzy, zagraliśmy sobie w tryb online, ale ja miałem jedną wygraną i ona miała jedną wygraną, więc musimy to jakoś wyjaśnić, prawda? Taką szybką, szybką grą na sam koniec, dla tych, którzy oglądali do samego końca.
Przepraszam bardzo.
Proszę bardzo, jedno życie, no dobra, trzy życia i
A jedno życie? O, jakbyśmy jedną wzięli, to ty byś mnie dosłownie na jedno pacnięcie ten dobił.
tu nas jeszcze nie było, aha, i bez graczy, proszę bardzo, 1 na 1, trzy żyćka, trzy serduszka, które mamy nad sobą.
A nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to, szczególnie, że ja nie znam mapki. Oj, oj. Oj, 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 oj.
Ja tej mapki też niezbyt.
No to widzisz, to sobie wybrałeś w takim razie. To jest tylko i No hej!
Okej. A, patrz, ona jest tutaj dużo większa. Myślałem, że ona jest taka malutka, dobra? I są wagoniki, na które trzeba uważać.
O! O! No chodź!
Dobra. O.
No nie!
A cię, wagonuję cię, wagonuję cię. Proszę bardzo, PKP Intercity. Dawaj, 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 dawaj. O,
No weź no, co to ma być? Ty cheaterze okropny!
Hili, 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 hili.
I teraz jeszcze masz co? Jakiegoś konia? Ja wolę chyba ciebie jednak unikać.
No chodź, no chodź, no chodź, no chodź, no chodź. Ja tu czekam, ja tu czekam, jestem...
No hehe! <laughs> Dokładnie! Dynamit! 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 Dobra, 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 czyli jest...
Co ty mi tu dynamitem rzucasz? To jest nielegalny ruch.
Tak, nielegalny luk to jest jechanie na koniu!
O, nielegalny ruch to się tutaj zgniotę moim. Tutaj, proszę bardzo, rumakiem. Czy na górze?
Przepraszam bardzo.
Czy na górze to jest... O, mogę sobie wagonować.
No to sobie wagonuj, proszę bardzo.
A, nie, w drugą stronę.
No to coś ci się nie udaje.
Nie mogę tu wskoczyć tym wagonem, więc... O, mam TNT, TNT.
Ha! Dobra! Dobra, jest... Ja też mam jedno życie?
Też masz jedno.
Moment, ale to coś, to tak nie miało wyglądać.
No to walka teraz. Teraz ostateczny pojedynek.
Dobra. No chodź no!
No chodź.
No chodź no!
No chodź, no.
No chodź no!
No chodź.
Nie! Nie! To jest całkowicie nie fair ten! Przepraszam bardzo. Ten wagonik nie był pomiędzy nami w bijatyce.
Wiadomości dnia. Ryba została rozjechana przez jadący wagonik.
Wiesz co? Tutaj króliczek powinien być naprawdę rozjechany przez jadący wagonik. Króliczki są gorsze niż syrenki.
Tak czy inaczej, moi drodzy, oczywiście, no dobra, nie lepszy gracz, bo jak grałem online, to mnie rozwalali, ale dobra, remis. Niech będzie remis z delikatnym przeniesieniem na mnie.
Dobrze, to w takim razie masz nagrodę, proszę bardzo.
O!
O.
Pacnięcie w głowę to jest nagroda, ja taka nagroda mi się podoba.
To jest najlepsza nagroda.
Tak czy inaczej, moi drodzy, dzięki za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, oczywiście strzelcie łapkę w górę, a jeśli chcecie zagrać w tą gierkę, w linku w opisie macie link i w sumie bardzo możliwe, że mnie tam znajdziecie, jak będziecie grać, bo myślę, że chcę odblokować kolejne postacie tutaj, bo jest ich naprawdę, naprawdę dużo. Tak czy inaczej, widzimy się w kolejnym. Pa!